Czy wy to widzicie? Karolcia ma swojego golema. Muszę znaleźć sposób, żeby się do niego dostać, do jego głowy, kontrolować tego golema i zamknąć ją wtedy w więzieniu. Ona coś z nim kombinuje, ale ja wejdę do jego głowy i to ja będę kontrolował golema i ona nie będzie wiedziała. Szybko zobaczmy, co ona kombinuje, żebyśmy wiedzieli, co robić.
Boże, już mam dosyć tego Cebulsona. Tyle ostatnio mnie prankował, że masakra. Ale teraz, golemie, jesteśmy razem, a ty będziesz się mnie słuchał i teraz jego sprankujemy. Za to wszystko, co mi ostatnio zrobił, dobra? Ale teraz poczekaj tu chwilę, bo ja idę się napić soku pomarańczowego do kuchni. Zaraz do ciebie wrócę i obmyślimy plan. To czekaj.
Widzicie, widzowie, to jest teraz szybko okazja, żeby włamać się do głowy golema, bo Karolcia sobie poszła do domu i szybko mamy mało czasu. Zobaczcie, ja mam pyk, perły, ender perły i teraz mogę tą ender perłą wejść do golema. Siema, golem, ale co się patrzy, dziadu? Teraz patrz, skakuje ci w głowę i... O nie, o nie, jestem za duży, jestem za duży. Widzowie, szybko! Na szczęście mam potionka, którym się pomniejszę. Szybko go wypijam, siup, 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 siup. Ale się pomniejszam, widzicie to? Ale jaja, dobra, teraz szybko jak się pomniejszyłem, mogę wziąć ender perły, pyk, podbiegamy do golema, ale jaja, ale jaja, będą jaja. I szybko mu do głowy wchodzimy i pyk! Wow, ale zobaczcie, jesteśmy w głowie golema i widać jego mózg. Ja cię kręcę, to jest prawdziwy mózg golema i widzę jego oczy. Teraz, słuchajcie, nie powiedzie nam się, jeżeli nie wybudujemy centralnej bazy, do której podłączymy się do mózgu. Trzeba wszystko zbudować, więc mam tutaj, biorę wszystkie te przedmioty, które są ważne, bardzo ważne, jedzenie nie jest ważne, to jest wszystko ważne. I musimy zbudować tutaj biureczko, proszę bardzo, potężne biurko. Musimy dać laptopa, którym będziemy tu kontrolować. Oj, tu mi nie podoba się, tu nie potrzeba, za duże biurko zrobiłem. O, i teraz będzie super. Teraz robimy tak, krzesło, trzeba tutaj postawić krzesło. I słuchajcie, kable, bez kabli przecież go nie skontrolujemy. Więc teraz będzie trzeba tutaj dać na pewno drewna, żeby dać dużo przycisków, bo tutaj będziemy kontrolować, tutaj przyciski takie, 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 wszystko dźwignię do kontrolowania rąk i nóg. Wszystko oczywiście musimy tutaj mieć, żeby chodzić normalnie nim. O nie, i zapomniałem, przecież Karolcia jeszcze mój głos pozna, właśnie, więc trzeba szybko tutaj mikrofon z przerobionym głosem. Tu postawimy mikrofon, on będzie przerabiał mój głos, bo będzie podłączony do laptopa. I teraz wszystko to trzeba podłączyć do mózgu. Uwaga, tu jest mózg różowy, bardzo dobrze, tu wszystko będzie podłączone, jest już pierwsze do mózgu. Tutaj kolejne oczywiście, pyk, kabelki, ten niepotrzebny, pyk i do mózgu wszystko idzie. Ale będzie super połączone, dobrze. Teraz tylko włączyć jeszcze zasilanie w jego mózgu. Patrzcie, już idzie prąd do jego mózgu. Uwaga, jest, wszystko działa, możemy siadać i uwaga, uwaga. Wow, ja nie mogę, zobaczcie, widzowie, jestem golemem. Teraz dobra, cicho, żeby Karolcia się nie szczaiła, musimy mówić modulatorem jego głosem.
Golemie, słyszysz mnie?
Tak, tak, co?
Mam bardzo fajny pomysł, wiesz?
O, no, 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 co tam?
Pójdziemy pod chatę Cebulsona i zamiast tam dróżki do domu, to zrobimy mu lawę i on tam wpadnie i umrze. Haha, widzisz jaki pomysł?
O, super plan, super plan, dobra.
No to ty musisz dać mi lawę.
Dobra, masz lawę, proszę bardzo, to twoja lawa. Idę za tobą, ja się ciebie słucham.
No idziemy razem, chodź.
Tak, jestem twoim golemem i zawsze będę się ciebie słuchał. <laughs> Ale ja, Karolcia w ogóle nie wie, że to ja. Ja steruję tu głową golema, wszystko podłączone do prądu i ona nie wie. Dobra, szybko musimy zobaczyć, co nakluje, bo potem wsadzimy ją do więzienia. To jest cały genialny plan.
No chodź szybciej, bo idziesz jak ślimak jakiś, szybko, póki Cebulsona nie ma.
Idę, idę. Tak, tak, idę, idę, ja ci zawsze będę pomagał, ja jestem twoim golemem.
No widzisz, tu są jego drzwi i tutaj musimy zrobić lawę.
Dobra, o, ale super kopiesz, ale to będzie super prank, Cebulsonn się zdenerwuje. <laughs> Dobrze.
No on wpadnie tu, mówię ci.
Dobrze, tak, bo za te wszystkie pranki z tą wodą fejkową, co ci robił. Bardzo dobrze.
No on się tutaj usmaży jak taki kurczak.
Dobra, dobra, <laughs> haha, ale będzie super.
Haha, widzisz?
Dobra, czekajmy, aż się obudzi.
Golemie, szybko idziemy się schować w krzaki, żeby nas Cebulsonn nie zauważył. Biegnij za mną!
Dobra, biegnij, biegnij, już za tobą idę.
Szybko!
O ja, widzowie, szybko muszę teraz wyskoczyć z tej głowy golema, żeby Karolcia nie wiedziała, że to ja, bo teraz golem musi prawdziwy iść za nią, a ja muszę udać, że się wrobiłem w tego pranka. Dobra, szybko, wyskakujemy! Wow! Golem, idź sobie, idź sobie do Karolci. Szybko muszę jakoś wejść do domu, żeby Karolcia się nie szczaiła, że ja w ogóle nie śpię, bo ja przecież udaję, że śpię. Dobra, którędy wejść do domu? Muszę się jakoś podkopać. Albo wiem, wybiję szybko tutaj okno. O ja cię kręcę, muszę wybić u siebie na chacie okno i to w ogóle muszę zepsuć. Wszystko muszę sobie dom cały zepsuć przecież, żeby się włamać do swojego domu, bo nie mogę wejść teraz tą lawą. No dawaj! A, szybko. Dobra, jest dobrze. Szybko, teraz idziemy tutaj. Udaję, że wstałem i wszystko jest w porządku i udajemy, że robimy pranka. O, ojejku, jejku, ale się nie wyspałem. Ojojoj, ale się nie wyspałem. Co ja teraz zrobię? Chyba muszę iść. Idę do Karolci, wychodzę z domu, idę do Karolci zobaczyć co... A! Ała, palę się w lawie, ała!
Aha, ale prank! Dobrze ci tak!
O matko, co to się stało?
Ach, ale prank, prank!
Co to było? Ale jaki prank? Karolcia, co ty mi
Za to wszystko, co ty mi narobiłeś z tą sztuczną wodą, teraz ja tobie rozegrałam się.
I co? Że z golemem tym zrobiłaś mi pranka? Ole, Karolcia.
Tak, to jest mój przyjaciel teraz.
A ja wpadłem w tą lawę. O, ale ty zobaczysz, Karolcia.
Haha, dobrze ci tak, dobrze ci tak.
Niedobrze. Nie robi się takich pranków. Dobra, Karolcia, obrażam się na ciebie, idę stąd w ogóle. Za głupie pranki mi robisz, nie?
A idź se.
Słuchajcie, widzowie, ale jaja, dobra, Karolcia myśli, że ja się dałem nabrać na tego pranka, ja specjalnie wlazłem w tą lawę. Teraz musimy przejąć kontrolę nad golemem i zrobić jej pranka, żeby ją w więzieniu zamknąć. <laughs> Haha, na zawsze w więzieniu zamknę Karolcie.
Dobra, golem, bo robi się wieczór, to ja idę się przespać, bo rano trzeba wstać, ale na szczęście się udał cały prank, haha, Że tak, Cebulakowi.
Ale teraz to jest szybko okazja na mega pranka z więzieniem. <laughs> Trzeba szybko do golema głowy. Raz, dwa, trzy i hop! I teraz jak jestem golemem, to szybko musimy iść po Karolcie, bo ona teraz śpi i zrobimy jej takiego pranka. Zobaczycie, co ja zrobię. Ale jaja, dobra, szybko idziemy do domu. Cicho, teraz musimy być bardzo cicho, bo ona sobie teraz śpi, a ja ją po prostu wezmę. Dobra, mamy ją, mamy ją, mamy ją, mamy Karolcie, widzicie to? <laughs> Ona śpi, normalnie ją wniosę. I teraz jak ją niosę, to muszę ją zanieść szybko do miejsca z prankowaniem. O matko, jaka ona jest ciężka, trzeba ją szybko tutaj odłożyć. Pyk, dobra, niech ona sobie tutaj śpi, a ja muszę się zająć szybko tutaj budowaniem szybko tego więzienia, ale mam super plan. Na pewno musimy teraz wybudować mega szybko więzienie. Pyk, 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 tu będzie mega więzienie, o takie no to, pyk, ale tu będzie super, mówię wam, niesamowite. I w tym więzieniu musi być oczywiście podłoga. Zobaczcie, będzie duża podłoga, bo to będzie więzienie niesamowite. To będzie taki prank najlepszy na świecie. A teraz jak mamy podłogę, to trzeba oczywiście zrobić żelazne ściany, bo to jest więzienie przecież. To będzie tutaj niesamowite więzienie, ale zobaczycie, to będzie najlepszy prank. Jeszcze to robię jako ten golem, a Karolcia sobie tam smacznie śpi. <laughs> I teraz jak już wybudowałem takie czaderskie pomieszczenie, to trzeba tu zrobić super więzienie. I wiem, tutaj chyba zamkniemy Karolcie, albo mam jeszcze lepszy plan. Ja cię kręcę, ale mam super plan. Wiem, ja siebie wsadzę do tego więzienia. Widzicie to? Ja tutaj będę uwięziony na niby, ale super to będzie. Tylko muszę tutaj, zobaczcie, wybudować takie wielkie więzienie, a później jeszcze Karolcie też w więzieniu schowamy, więc patrzcie, najpierw ja siebie schowam w więzieniu i tutaj cyk, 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 kraty. O, tak, ja tutaj będę bardzo uwięziony i będę bardzo smutny. Normalnie, zobaczcie, mieszczę się tutaj, tutaj będę w więzieniu. A teraz jeszcze trzeba tutaj postawić porywaczy i ci porywacze będą, <laughs> że niby oni mnie porwali, tylko że oni muszą wyglądać jak porywacze prawdziwi. A co mają porywacze? No oczywiście, że giwery i oni przecież są porywaczami i mnie porwali. A Karolcia sobie tam śpi, zobaczcie, tu jest tyle porywaczy i jej też trzeba dać giwerę. Widzicie? Normalnie jej dajemy giwerę, żeby ona też miała, żeby miała jak się uratować. I ci porywacze, oni tak naprawdę porwali mnie i tak na niby oczywiście, żeby Karolcia się nabrała i ona mnie potem uratuje i wtedy ją zamknę w więzieniu, zobaczycie. <laughs> Dobra, teraz trzeba się tylko zabudować, pyk, ja niby jestem w więzieniu, jestem uwięziony i teraz Karolcia musi mnie uratować.
O, Boże, gdzie ja jestem? Czemu ja mam pistolet? Przecież spałam w swoim domku!
Uratuj mnie, szybko! Karolcia, uratuj mnie!
Ała, moja głowa! Kto się tam drze?
Uratuj mnie, to ja, golem!
O nie, co tu się stało? Co to ma być? Porywacze, sio!
Uratuj mnie, Karolcia, strzelaj do nich, szybko, dobrze!
Idźcie wszyscy!
Porwali mnie, zamknęli mnie!
Wszyscy! Paduwa!
No,
Zostawcie mojego golema, sio!
Dobrze, dobrze, jeszcze tylko dwóch, dobrze! Super!
Czemu ciebie Co tu się stało?
O ja, uratuj mnie, otwórz te kraty, dzięki, że mnie uratowałeś.
Golem, ktoś nas porwał? Co tu się stanęło?
Nie wiem, normalnie, ja nie wiem, co się stało, porwali mnie, chyba chcieli jakiegoś...
Przecież byliśmy w domu naszym, moim znaczy się.
Ale nie wiem, też przysnąłem, wiesz, też mi się zachciało spać i się nagle tu obudziłem, ale jesteś kochana.
Ja myślę, że ktoś to zrobił specjalnie.
Tak, ale jesteś kochana, uratowałaś mnie. Jutro dam ci super nagrodę za uratowanie mnie, ale teraz zobaczysz, że teraz musimy iść spać.
A jaką? Nie, powiedz mi teraz, nie mów.
Nie mogę, to jest niespodzianka niesamowita, ale teraz musimy iść spać, szybko chodź.
No to chodź, wracamy.
Dobra, widzowie, teraz Karolcia pójdzie spać i czas na ostatecznego pranka, zamknięcie Karolci w więzieniu prawdziwym. Teraz będzie super i ja będę udawał, że mam dla niej nagrodę i ona tak naprawdę w to wpadnie i będzie super. Dobra, widzowie, teraz jak Karolcia poszła spać, to musimy zbudować mega pułapkę. Zobaczcie, mam tutaj taki specjalny blok, który udaje nieprawdziwy. Mam tu 60 emeraldów, które dam niby Karolci w nagrodę i patrzcie, co musimy zrobić. Musimy na pewno zrobić tutaj, tu będą emeraldy leżeć i musimy tu zrobić <laughs> dużą dziurę! Ogromną dziurę, najogromniejszą na świecie. I teraz jak mamy tą dużą dziurę, to trzeba tutaj zrobić jeszcze więcej miejsca na właśnie więzienne kraty, bo tu będzie więzienie całe, patrzcie na to, pyk, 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 pyk. Mamy więcej miejsca i robimy tutaj kraty, ale takie, żeby Karolcia się tu zmieściła, to po pierwsze, a po drugie, żeby nigdy stąd nie wyszła. I to będzie super prank, najlepszy na świecie, zaraz zobaczycie, pyk. Dobra, udało się, trzeba tutaj dużo poszerzyć jeszcze. I teraz patrzcie normalnie jakie poszerzenie, pyk, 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 tu jest coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. I to jest normalnie takie więzienie będzie, Karolcia tutaj już wyląduje, ona stąd nie będzie miała szans wyjść. I jeszcze podłogę trzeba jej tu zrobić. No właśnie, podłoga, przecież podłoga też musi być z krat. Ona nie może w ogóle wyjść z tych krat. Na szczęście jestem golemem i ona mi ufa, a to jest więzienie Karolci. No i super, podłoga teraz jest skończona, ale jaja, ona tutaj sobie normalnie wpadnie. I teraz tymi super blokami trzeba zrobić jeszcze pyk, żeby ona tutaj wleciała. Trzeba jej wszystko zakratować. O, pyk, pyk, tutaj nie, tutaj, tutaj, tutaj. I ona normalnie tutaj wleci. Pyk! I już nigdy stąd nie wyjdzie, będzie cały czas za kratami, ha, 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 ha. Uwaga, i jeszcze właśnie, żeby teraz tutaj wleciała, to trzeba tak wziąć szybko tą trawę i tu niby tutaj tak o, ha, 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 ha. To jest niby ten i tu emeraldy trzeba wszystkie wysypać. Wszystkie, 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 wszystkie. I teraz Karolcia się nabierze i tu wpadnie i będzie super prank. Dobra, teraz tylko poczekać do rana, aż się obudzi. O, cześć Karolcia, cześć, wstałaś już?
Hejka!
Ja mam dla ciebie nagrodę, chodź, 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 Karolcia.
No, no w końcu idę.
Zobacz, uzbierałem dla ciebie bardzo dużo emeraldów od villagerów, widzisz?
Co ty gadasz, serio?
Tak, możesz sobie je wziąć, wszystkie są dla ciebie, wiesz? Bierz, wszystkie.
Wszystkie? Aż tyle?
Tam jest bardzo dużo, no, bierz sobie je wszystkie.
O, Ja jestem? Co się stało?
Ho, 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 ho. Ale ja szybko odkryjmy, zobaczmy, gdzie jest Karolcia, jak ona wygląda. O matko, o, jest tutaj. <laughs> Zobaczcie, gdzie jest Karolcio. O, jest, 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 jest tam w więzieniu. Widzicie to? Widzicie to? Normalnie jest cała normalnie w kratach.
Golem, halo, pomocy! Golem, uratuj mnie, tu ktoś na mnie pułapkę zrobił, widziałeś?
Ale ja, Karolcia dalej myśli, że ten golem jej pomaga. <laughs> Dobra, trzeba już wyjść i...
Ja nie chcę tu być!
O, słyszę ją. Dobra, wychodzimy i pokazujemy, że to ja. Szybko, 3, 2, 1, teraz! Haha, Karolcia, to byłem ja, znowu cię sprankowałem.
Co?
Cały czas...
Co ty gadasz? Co ty robiłeś?
Tak, kontrolowałem golema i udawałem, że to golem. Wszystko to był prank.
O nie, ty chamie!
Ha, znowu. Haha. A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz. Uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.